W Polsce najczęściej wybieranymi formami prawnymi prowadzenia działalności są spółki z ograniczoną odpowiedzialnością i jednoosobowe działalności gospodarcze. Rzadziej spotykamy spółki akcyjne oraz spółki cywilne. Przedstawię dziś cztery najważniejsze kwestie, na jakie trzeba zwrócić uwagę podczas wyboru formy opodatkowania. Pierwszą jest to, jaki podatek będę płacić. Jeśli wybierzemy prowadzenie działalności w formie spółki z o o, głównym podatkiem jest podatek C I T, który na podstawowym poziomie wynosi dziewiętnaście procent. Można go obniżyć do dziewięciu procent pod warunkiem, że łącznie spełnione będą dwa warunki. Pierwszy – status małego podatnika, czyli przychód brutto za poprzedni rok nie przekraczający dwóch milionów euro, w przeliczeniu to około dziewięć milionów złotych. Drugi warunek to nieprzekroczenie w roku bieżącym przychodu netto na podobnym poziomie jak limit małego podatnika, czyli dwóch milionów euro, a więc około dziewięciu milionów złotych. Kolejnym aspektem jest tak zwane podwójne opodatkowanie w spółce z o o, które w najprostszym ujęciu oznacza, że podatek płaci raz spółka, a następnie jej wspólnicy przy pobieraniu swojego wynagrodzenia, czy to w postaci dywidendy, czy też w postaci zatrudnienia się w spółce na umowę o pracę. Tu z rozwiązaniem przychodzi możliwość wypłaty w postaci nagrody dla zarządu. Jeżeli natomiast decydujemy się na jednoosobową działalność gospodarczą, to do wyboru mamy w zasadzie trzy formy opodatkowania. Skala podatkowa siedemnaście i trzydzieści dwa procent, podatek liniowy dziewiętnaście procent i ryczałt, tu stawki od przedziału dwa do siedemnastu procent. Więcej informacji na temat ryczałtu przedstawimy w oddzielnym materiale filmowym. Drugą kwestią przy wyborze formy prowadzenia działalności, na jaką przedsiębiorca zwraca uwagę, jest to, jakie będzie płacił składki ZUS. Jeżeli zdecydujemy się na spółkę z o o, należy szczególnie zwrócić uwagę, że jednoosobowa spółka z o o opłaca składki ZUS takie same jak przedsiębiorca, ale bez preferencji. Dlatego też, jeżeli chcemy uniknąć tego dość sporego obciążenia, warto zastanowić się nad podziałem udziałów, chociażby przekazując jeden procent udziału dla innego wspólnika. Wówczas przy odpowiedniej konstrukcji prawnej można uniknąć obowiązku opłacania składek ZUS. W przypadku jednoosobowej działalności gospodarczej czy spółki cywilnej składki są odprowadzane na standardowym poziomie około tysiąca pięciuset złotych, z możliwością jednak skorzystania z preferencji. W zasadzie przez okres pierwszych trzydziestu miesięcy, gdzie obciążenie wynosi około jednej trzeciej zasadniczego obciążenia.
Kolejnym ważnym aspektem wyboru formy prowadzenia działalności są koszty prowadzenia księgowości. W przypadku spółki z o o liczyć się musimy z bezwzględnym obowiązkiem prowadzenia pełnych ksiąg rachunkowych. I mimo że wiele osób ceni sobie ten sposób rozliczania z uwagi na przejrzystość i porządek, to trzeba się liczyć, że taka księgowość musi być powierzona fachowcowi i mieć na uwadze wyższe koszty jej prowadzenia ze względu na pracochłonność. Jednoosobowe działalności gospodarcze mogą natomiast korzystać z uproszczonej księgowości podatkowej w formie księgi przychodów i rozchodów lub ewidencji przychodów. Są to zdecydowanie tańsze rozwiązania, gdzie wielu przedsiębiorców z obowiązków podatkowych rozlicza się we własnym zakresie, nawet bez pomocy księgowego. Czwartą, niezwykle ważną determinantą przy wyborze formy prowadzenia działalności jest kwestia odpowiedzialności. Posiadanie spółki z o o wymienia się jako jedno z rozwiązań na ograniczenie odpowiedzialności wspólników. Poza bowiem nielicznymi wyjątkami, to spółka samodzielnie i całym swoim majątkiem, czyli majątkiem spółki, a nie wspólników, odpowiada za swoje zobowiązania. Nie odpowiadają natomiast swoim prywatnym majątkiem jej wspólnicy. Natomiast przedsiębiorca prowadzący jednoosobową działalność gospodarczą całą odpowiedzialność za prowadzoną działalność przyjmuje na siebie i w razie zobowiązań odpowiada za nie prywatnym majątkiem i niejednokrotnie majątkiem swojej rodziny. Dlatego też niektórzy przedsiębiorcy decydują się na rozdzielność majątkową, by choć częściowo efekt odpowiedzialności ograniczyć. Na koniec warto również wspomnieć o stosunkowo nowym tworze, jakim jest prosta spółka akcyjna, nie wymagająca wysokich nakładów, a dająca możliwość pozyskania inwestorów już na starcie. W początkowej fazie prowadzenia takiej spółki będzie nawet prostsze i obciążone mniejszymi formalnościami niż spółki z o o. Dodatkowo warto przemyśleć możliwość prowadzenia działalności nierejestrowanej. To rozwiązanie jest dobre dla tych, którzy chcą sprawdzić swoje możliwości w biznesie, ale nie są pewni, czy sobie poradzą. Tu ważny jest limit przychodów, który miesięcznie nie może zostać przekroczony, a jest to obecnie około tysiąc czterysta złotych, bo wynosi pięćdziesiąt procent minimalnego wynagrodzenia. Więcej na temat zagadnień związanych z wyborem formy prowadzenia działalności oraz ich konsekwencji znajdą Państwo na poradniku przedsiębiorcy. Serdecznie zapraszam.